Jeżeli istnieje raj na ziemi, to dla miłośników motoryzacji tym rajem w najbliższych dniach będą targi Poznań Motor Show, które właśnie rozpoczęły się na Międzynarodowych Targach Poznańskich. To widok, który dominuje na tegorocznych targach Poznań Motor Show.
Targi Poznań Motor Show, tegoroczna edycja skupiona jest wokół elektromobilności. Nasze wydarzenie reaguje na to, co, co dzieje się aktualnie w branży, jakie trendy panują. Nie da się ukryć, że elektromobilność jest absolutnie największą zmianą w historii motoryzacji, jakiej teraz jesteśmy świadkami.
Wskazują na to liczby. W Polsce w tej chwili zarejestrowanych jest około czterdziestu tysięcy samochodów z napędem elektrycznym. Połowa to auta w stu procentach elektryczne, połowa to tak zwane hybrydy.
W Unii Europejskiej w minionym roku, czy w ostatnim kwartale minionego roku, samochody z, z napędem elektrycznym, czyli te całkowicie elektryczne i hybrydy plug-in, stanowiły już dwadzieścia pięć procent rynku. Co czwarty samochód miał możliwość ładowania z gniazdka. I ten trend bardzo się nasila. Z roku na rok właściwie rośnie o sto procent.
Niemal każda marka w swoim portfolio ma już w tej chwili przynajmniej jeden model zasilany energią z gniazdka elektrycznego. Nawet marki sportowe czy popularne suwy także napędzane są bateriami.
Zasięg to trzysta trzydzieści dziewięć kilometrów w cyklu mieszanym, w cyklu miejskim jest to czterysta siedemdziesiąt cztery kilometry, natomiast mamy uciąg przyczepy do półtorej tony, co jest ewenementem na tym rynku. I mamy też pompę ciepła w standardzie, co jest elementem, który w okresach zimowych bardzo wspomaga wydajność układu chłodzenia.
Jednak ostatnie dwa lata to niezwykle trudny okres dla branży motoryzacyjnej.
Wszystko zaczęło się od momentu, kiedy pojawiła się pandemia. Kolejnym etapem jest brak mm, dostępności surowców, jeżeli chodzi o półprzewodniki, a jak wiadomo, samochody, które są produkowane na chwilę obecną, są mocno naszpikowane elektroniką. No i to są te dwa główne czynniki, które powodują to, że są problemy z dostępnością do nowych modeli.
Na nowy samochód z salonu w tej chwili czeka się od siedmiu miesięcy do nawet roku. Ponadto wysoki kurs euro sprawia, że import używanych aut z zagranicy został mocno ograniczony, a to z kolei sprawiło, że rośnie wartość tych samochodów, które dostępne są na naszym rynku krajowym.
Auto, którego, które zakupiłem dwa lata temu za daną cenę, używam je, jestem dzisiaj w stanie sprzedać za tą samą cenę, za którą kupiłem dwa lata temu. Natomiast statystycznie auta używane są droższe.
Statystycznie rośnie też wiek aut, którymi jeździmy. W tej chwili średnia w Polsce to trzynaście czternaście lat. Targom Poznań Motor Show towarzyszą też targi techniki motoryzacyjnej. Obydwie imprezy potrwają do niedzieli.